No dobrze, to kogo ja mogę pozdrowić? Dobrze, to ja pozdrowię tak, szefa wszystkich szefów i redaktora naczelnego, bezczelnego, i <laughs> trio dziennikarskie, i Witka, który nie śpi, i handlowców, którzy też nie śpią, albo śpią razem, nie. No i oczywiście Boga internetu, który koło mnie siedzi, znaczy nie siedzi teraz. I który czyści mi biurko, i który robi mi herbatę, i który jest absolutnie kochany, i cudowny, i wspaniały. I który teraz pojechał do ojca Rydzyka, ale tak mu to wybaczamy, ponieważ jest tak Bogiem. Który przegrał zakład, ale to też nie jest ważne. I pozdrawiam wszystkich tych, którzy czytają Halo i tych, którzy jeszcze nie czytają Halo, ale zaczną czytać. I już. I koniec. <laughs>
No troszkę się denerwuję, ponieważ nigdy nie byłem w telewizji, a tym bardziej w internecie. W zasadzie to nie wiem, nie jestem pewien, ale chyba nawet nie mam internetu. I absolutnie nie mam nic do powiedzenia. To nie wiem, co gorsze. No to tyle, dziękuję. Już?
No to tak spontanicznie, tutaj w gorącej atmosferze chciałam serdecznie pozdrowić Huberta, który jest w Toruniu i nie ma go z nami tutaj. Halo Mano, żałuj, Hubercie. Mua.